Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie ze stadionu przy ulicy Powstańców Chocieszyńskich pięćdziesiąt dwa w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie już za kilka minut rozpocznie się długo wyczekiwane starcie Warty Poznań z duńskim Aalborgiem, na które zapraszają i Paweł Jonik.
Kamil Malicki. No to w tym momencie Robert Iwanow jest tym zawodnikiem, który, tak jak wspominałeś, zbiera największe zainteresowanie ze swojej strony, no i ma ostatni rok swojego kontraktu. Kończy się trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc kiedy jak nie teraz. Teraz błąd popełniają Zieloni, Alan Souza i to jest gol. Iver Fossum. Dobra wrzutka, dobrze, dobra tutaj presja ze strony Brazylijczyka i wrzutka na środkowego pomocnika, który właśnie w ten sposób lubi grać. To nie jest zawodnik, który strzela wiele bramek z dystansu, z rzutów wolnych. Teraz widzimy powtórkę, tylko właśnie gdzieś operując, wchodząc, pod, idąc za akcją i kończąc ją tak, jak właśnie zrobił to w tym momencie. Cóż, pierwsza poważna sytuacja, pierwsza groźna e, szansa dla któregokolwiek z zespołów i od razu gol.
Nie mogą popełniać takich błędów piłkarze Warty. A propos właśnie tych błędów tutaj, Kamilu, Milan Makarić ponownie dopadł do futbolówki, strzał na bramkę w wykonaniu Kaspera H., ale ostatecznie Adrian Lis piąstkuje.
E, to już po lewej stronie Schmidt, po prawej wolny Grzesik. Dołącza jeszcze się do akcji M N P A. Podanie do Grzesika, wrzutka w pole karne, tam jest Schmidt, ale bardzo dobrze wrócił do defensywy Christopher Pallesen. Fossum kontra Papo. Papo poradził sobie z Norwegiem. W gra...
Jason Papo, kapitalne zagranie, no naprawdę trzeba pochwalić Jasona za to, co zrobił tam na prawym skrzydle, jeżeli chodzi o młodzieżowców w Warcie Poznań, młodzieżowców, których, no powiedzmy sobie szczerze, nie do końca znaliśmy przed sparingami, a teraz Yusuf popisał się kapitalnym podaniem do Jakuba Kiełba i ten uderzył zza pola karnego, pewnie z okolicy dwudziestego piątego metra.
Wznawiają akcję Zieloni. Jest, kto jeszcze jest na ławce, kto być może pojawi się w tym spotkaniu na murawie? Może o tym za chwilę, bo teraz lewą stroną właśnie ten wywoływany przez siebie wcześniej Kacper Kusk, który otrzymuje swoją szansę. Szansę teraz będą mieli zawodnicy Aalborga. Ementa, świetnie po ziemi Jędrzej Grobelny pokonany po raz pierwszy, Warta po raz drugi w tym spotkaniu. Po raz kolejny przejęcie piłki tuż przed polem karnym i szybkie wykorzystanie akcji z, przez Duńczyków. Druga groźna sytuacja, drugi gol. dwa do zera w minucie sześćdziesiątej trzeciej, o ile się nie mylę, Duńczycy podnoszą prowadzenie. Anosike Ementa. Takie błędy, jak chociażby przed chwilą defensywy Warty, to właśnie w takich spotkaniach i z poważnymi rywala, rywalami. Teraz Pleśnierowicz zgrywa piłkę w głąb pola karnego tuż pod bramkę, ale dobrze sobie poradził z tym Theo Sander.
Jak na razie niewidoczni Zawodnicy Warty, ale widoczny jest teraz w polu karnym Andersen i to właśnie on wykończył akcję sam na sam z Jędrzejem Grobelnym. Wielkie brawa dla gracza z numerem dziesiątym. Zachował tutaj zimną krew, natomiast zganić należy defensywę Warty, bo odnalazł się w tym polu karnym bez większego problemu.
Za dużo wolnego miejsca nie tylko dla samego Lucasa Andersena, ale też na przeprowadzenie tej akcji, na prze, przepuszczenie tej piłki przez dwóch, trzech zawodników. No i faktycznie zaledwie dwóch, trzech podań potrzebuje zespół z Danii, aby nie tylko stworzyć sobie sytuację, ale też żeby podwyższyć wynik. Mamy już trzy do zera. No i jak widać sporo materiału do analizy będą mieli zwłaszcza ci w sztabie trenera Szulczka odpowiedzialni za grę defensywną. Dobrze jest rozpocząć okres przygotowawczy właśnie od bramki, a teraz bramkę będą mogli strzelić zawodnicy Warty. Milan Corryn w polu karnym, lewą nogą.
Corryn! Ależ teraz odpalił rakietę zawodnik z numerem dziesiątym. No, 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 naprawdę mogła podobać się ta akcja. Mówię o tym już wielokrotnie, używałem tego sformułowania w trakcie naszej dzisiejszej transmisji. No ale ten strzał lewą nogą zasługuje na oklaski. Zobaczmy raz jeszcze, Corryn tak zamarkował podanie do kolegi z zespołu, nie patrzył się w światło bramki. Wydawało mi się, że może on zdecydować się na podanie do któregoś z graczy ze swojej drużyny. Warta Poznań jeden, Aalborg trzy, Fossum, Ementa i Andersen strzelcami goli dla Aalborga w dzisiejszym spotkaniu i strzelcem honorowego gola dla Warty Poznań Milan Corryn w minucie osiemdziesiątej czwartej.